Dzień dobry, mamy 2 czerwca, poniedziałek, a ten materiał wideo to tydzień na GPW. Ja nazywam się Marcin Działek, jestem doradcą inwestycyjnym i analitykiem technicznym specjalizującym się w teorii fal Elliotta. Wyniki wyborów prezydenckich, które poznaliśmy, no można powiedzieć, wczoraj o 23 wraz z publikacją sondaży Late Poll, a które zostały potwierdzone dzisiaj nad ranem. To był scenariusz, który nie był dyskontowany przez rynek, przynajmniej nie był dyskontowany przez inwestorów zagranicznych. I zwycięstwo Karola Nawrockiego w dużej mierze zwiększa niepewność na naszym rynku, zwiększa ryzyko. No i tą miarę ryzyka, zwłaszcza na spółkach należących do Ministerstwa Aktywów Państwowych, widać od samego rana. Rynek otworzył się dość nerwowo, około 2% na minusie, potem spadki były pogłębione do 3%, następnie pojawiła się pewnego rodzaju stabilizacja. No i to chyba, co będzie najbardziej rzutować na nasz rynek w kolejnych tygodniach, to to, że będą dyskontowane czy rozważane najróżniejsze scenariusze kontynuacji władzy, bo wiemy, że wygrana kandydata popieranego przez PiS, czy de facto kandydata PiS, powoduje utwierdzenie tego podziału władzy, który jest obecnie. I jeśli, a prawdopodobnie tak można by założyć, ten kandydat nie będzie specjalnie chciał pracować z koalicją rządzącą, to niewykluczone, że celem politycznym ugrupowania prawicowego będzie przeprowadzenie przedterminowych wyborów. W ujęciu takim długoterminowym to może być jakiś plus dla konsumpcji, bo tutaj partia PiS wiele takich rozwiązań fiskalnych wspierających konsumpcję wprowadziła. Natomiast oczywiście pod znakiem zapytania staną najprawdopodobniej fundusze z Krajowego Programu Odbudowy, czyli z KPO. W każdym bądź razie na razie na rynku zagościła niepewność, no i kolejne dni również mogą upłynąć pod takie dyktando właśnie dyskontowania najróżniejszych scenariuszy. Zresztą w zeszłym tygodniu też Państwu mówiłem, że najprawdopodobniej taka powinna być reakcja rynku na zwycięstwo Karola Nawrockiego i tak też się stało. Jeśli chodzi o obraz techniczny, <clears throat> przepraszam Państwa, no to indeks WIG20 zatrzymał się na linii szyi formacji głowy z ramionami, mamy próbę wybicia dolnego ramienia klina. No a też trzeba powiedzieć, że ten układ świec miesięcznych no nie jest zbyt probulliszowy. To są raczej świece wskazujące na próby przejmowania inicjatywy przez obóz podażowy. Mamy wisielca, mamy doji, czy też spadającą gwiazdę, a na wykresie dziennym właśnie ukształtowała się ta formacja głowy z ramionami. Innymi słowy, obóz niedźwiedzi wykorzystuje warunki do zbudowania czy wygenerowania sygnałów odwrócenia trendu. No i teraz takim sygnałem byłoby przełamanie tej brązowej linii szyi, co mogłoby otworzyć drogę oczywiście do kontynuacji ruchu spadkowego. Jeśli chodzi o pozostałe indeksy, podobna formacja, ale nie tak wyraźna jest na indeksie WIG. Jeśli chodzi o świece miesięczne, no to tutaj indeks WIG zbudował podobny obraz do indeksu WIG20. No i również na indeksie mWIG mamy dość podobną sytuację. Tak jak powtarzałem, to są warunki faworyzujące tworzenie struktur do odwrócenia trendu, aczkolwiek te sygnały jeszcze muszą zostać wygenerowane przez podaż, aby można było mówić o rozpoczęciu czegoś gwałtowniejszego. Jeśli chodzi o sektor finansowy, tutaj widzieliśmy największą tą negatywną zmienność, choć tak jak powiedziałem, teraz sytuacja się stabilizuje. Nie ma co się dziwić, ten sektor, który w dużej mierze jest skoncentrowany właśnie w Ministerstwie Aktywów Państwowych, mocno się przeceniał, mieliśmy takie silne szarpnięcie w dół na PKO BP, natomiast teraz widzimy odrabianie strat, no i tak naprawdę będziemy czekać pewnie do końca sesji z wyłonieniem takiego obrazu, jak rynek de facto zareagował na wynik wyborów w Polsce. W ujęciu długoterminowym, jeśli chodzi o sektor bankowy, tu mamy często ruchy hiperboliczne, wydłużone fale piąte, struktury świecowe również sugerujące możliwość odwrócenia trendu, ale cały czas są to na razie tylko warunki sprzyjające do odwrócenia trendu. Tutaj potrzebujemy zbudować jakąś strukturę, najlepiej formację z głowy z ramionami, aby takie odwrócenie potwierdzić. Podobna sytuacja jest na PKO SA. Jeśli chodzi o Bank Millennium, tu również mamy bardzo sugestywne formacje świecowe. No i Bank Millennium to jest podmiot, który wybija się dołem z klina kończącego, więc tutaj ta przewaga niedźwiedzi wydaje się być chyba największa spośród wszystkich pokazywanych przeze mnie podmiotów. Na Aliorze cały czas mamy aktualną formację głowy z ramionami, no i również taką formację można wyróżnić na Ingu czy na handlowym. Tu na handlowym akurat mamy formację klina, tak jak na Millennium, czy tak jak w długiej perspektywie na mBanku. Więc Struktury faworyzują obóz podażowy i czekamy na to, czy bykom uda się wybić te ważne opory, zanegować tą krótkoterminową słabość i kontynuować hossę, czy też wręcz odwrotnie, to niedźwiedzie zbudują tu formację odwrócenia trendu, formację głowy z ramionami, wybiją się dołem z klina i wygenerują sygnał podażowy, bo jeśli ten sygnał podażowy powstanie na bankach, to również oczywiście to pociągnie cały indeks WIG20 w dół. Pozostałe sektory, zwłaszcza te sektory skupione w rękach prywatnych, one mniej reagowały, aczkolwiek tutaj trzeba powiedzieć, że na CD Projekcie mamy impuls spadkowy, dość wyraźny impuls, próbujemy budować jakąś strukturę korekcyjną. No i w dłuższej perspektywie również niedźwiedzie wykorzystują warunki, które nakreślałem Państwu we wcześniejszych webinarach czy atrakcjach dnia, do próby zbudowania formacji głowy z ramionami. I znowu zbudowanie tej formacji, przebicie linii szyi, to byłoby potwierdzenie słabości, która mogłaby otworzyć drogę nawet na minima z 2022 roku. Z kolei obóz popytowy tutaj zyska argumenty do kontynuacji hossy, jeśli uda mu się na dużym wolumenie, taką długą białą świecą przełamać te ważne opory. Na Playwayu być może finalizacja klina, bądź też wydłużenie, przepraszam, finalizacja trójkąta, bądź też wydłużenie tej formacji technicznej. Tu cały czas nie mamy odpowiedzi na to pytanie. Ten Square Games z próbą odwrócenia trendu, natomiast ta próba będzie ugruntowana dopiero, gdy powstanie nam prawe ramię w odwróconej RGR-ce i wybijemy linię szyi. Na 11 bicie cały czas ta strefa oporu trzyma, więc tutaj jakby większych ruchów nie ma. Na Creepy Jarze powstała nam formacja impulsowa, więc jakby to jest pozytywny sygnał długoterminowy. W krótkim terminie jednakże najpierw mogłaby się rozwinąć struktura spadkowa, zanim ewentualnie powrócilibyśmy na ścieżkę wzrostową. No i oczywiście przełamanie minimów z 2024 roku wymazuje nam ten impuls wzrostowy. Na Cyberfolksie kontynuacja tych ruchów hiperbolicznych, trzy wydłużenia fal piątych. Oczywiście hiperbola doskonale widoczna na wykresie w skali arytmetycznej. Są negatywne dywergencje, ale na razie cały czas to są tylko warunki. Niedźwiedzie muszą szarpnąć w dół, przełamać tą linię trendu czy dolne ramię klina, zbudować RGR-kę, aby potwierdzić odwrócenie długoterminowej tendencji wzrostowej. Jeśli chodzi o Allegro, tutaj na tygodniówce cały czas ta strefa oporu z potencjalnym klinem kończącym, natomiast w przypadku Asbisu poprawiliśmy lokalne minima i być może rozpoczynamy właśnie ten ruch zmierzający w stronę 19 zł. Według mnie w długim terminie Asbis mógłby nawet ustanowić historyczny maksima i zmierzać znacznie wyżej, natomiast dobrze by było, aby najpierw została dokręcona ta struktura korekcyjna. Natomiast gdybyśmy przełamali oczywiście początek impulsu, no to ten schemat bullishowy zostałby zanegowany. Jeśli chodzi o Asseco Poland, poprawione historyczne maksimum, udało się przełamać poziomy widoczne tutaj w 2000 roku, natomiast również mamy tu hiperbolę wzrostową z wydłużonymi piątkami, natomiast na RSI jesteśmy najwyżej w historii. Poziomy 90 punktów na wykresie miesięcznym widziałem dosłownie kilka razy w życiu i to były zawsze szczyty takiej największej manii, którą widzieliśmy na Tesli, na Nvidii, na GameStopie, na takich spółkach, które były niesamowicie rozgrzane do czerwoności. Teraz widzimy to na Asseco Poland. W 2000, w 2007 roku podobne środowisko, które widzimy teraz, skutkowało załamaniem ceny o 95 czy 62%, średnio o prawie 80%. Więc jeśli ta sytuacja miałaby się powtórzyć, to walor mógłby wrócić w okolice 40 złotych. Ciekawie wygląda sektor energetyczny z tego względu, że powstały nam ciekawe ruchy korekcyjne na Tauronie, na ważnej strefie oporu, wydłużone piątki. Tu też oczywiście przypominam, że mamy hiperbolę wzrostową, czyli strukturę według analizy technicznej budującej bańkę, więc teoretycznie jest to miejsce, gdzie mogłoby się rozpocząć odreagowanie, gdzie mogłaby się rozpocząć przynajmniej struktura korekcyjna, jeśli nie odwrócenie trendu. W podobnym miejscu jest Enea i jeśli te warunki się zrealizują na tych dwóch liderach sektora, no to najprawdopodobniej również pociągnie to mocniej w dół PGE i zamiast ruchu wzrostowego na te 15-16 zł możemy zobaczyć powrót w stronę 6 na dokręcenie fali D. Wydaje mi się, że jednak ten scenariusz może być scenariuszem wiodącym, no chyba że przełamalibyśmy szczyt fali A, to wtedy wracamy do tego bullishowego wariantu falowego. Cyfrowy Polsat tutaj bardzo mocno przeceniał się z tej strefy oporu, realizując scenariusz wzrostowy nakreślony w rocznej strategii. Natomiast najprawdopodobniej dokręciliśmy tutaj impuls spadkowy. Jak popatrzymy sobie na wykres dzienny, już pomijając te stare oznaczenia, których nie usunąłem, mamy tutaj strukturę impulsową, była mała konsolidacja, formacja trójkąta, jest wsparcie, więc prawdopodobnie zaczynamy jakieś odreagowanie w fali drugiej, natomiast po zakończeniu tej korekty wzrostowej w trendzie spadkowym słabość mogłaby być tu dalej kontynuowana. W przypadku Budimexu sytuacja wygląda niesamowicie ciekawie. <clears throat> Przepraszam Państwa, gdyż Budimex dosłownie na momencik dotknął tego najważniejszego zniesienia 61,8% FIBO.
No i następnie mocno odwrócił się w dół. I tym samym można tutaj stwierdzić, że ten trójfalowy ruch korekcyjny mógł dobiec końca, tym samym ukształtowaliśmy falę B w strukturze spadkowej, jak również prawe ramię w takiej rozległej RGRC. No i tym samym teraz podaż otwiera sobie drogę do 450 zł, gdzie znajduje się linia szyi, a złamanie tego poziomu mogłoby wygenerować kolejną silną sekwencję podażową zmierzającą w stronę 250 zł. No i ten schemat techniczny dopiero będzie zanegowany po poprawieniu historycznych maksimów. Jeśli chodzi o deweloperów, tutaj ciekawie wygląda Develia, bo mamy tutaj oczywiście hiperbolę i ta hiperbola doskonale odzwierciedla sytuację na polskim rynku nieruchomości. Natomiast na tym ważnym oporze zbudowaliśmy spadającą gwiazdę. Mamy formację, mamy negatywną dywergencję na RSI. No i jeśli uda się coś więcej ugrać niedźwiedziom z tych poziomów, to być może uda im się zbudować również taki wieloletni szczyt na rynku. Neuka, niewiele się dzieje, testowana, przełamana linia szyi w formacji głowy z ramionami. Z kolei na Selon Farmie tutaj wspieramy się na 200-tygodniowej średniej kroczącej, natomiast atakujemy również tutaj linię szyi w RGRC. Natomiast jeśli przyjrzymy się walorom z indeksu WIG20, JSW, można by powiedzieć na razie nuda, ale to jest charakterystyczne dla formacji trójkąta, która jest widoczna na tymże walorze. Więc na razie, dopóki nie przebijemy szczytu fali A, dopóty te warianty podażowe mogą być wariantami głównymi, które będą budowane czy kontynuowane. Natomiast wiele chyba negatywnego dzieje się na LPP-ie, ponieważ mieliśmy tutaj bardzo ciekawe wsparcie w postaci dolnego ramienia klina i również zielonej linii trendu wzrostowego. Natomiast wygląda na to, że te wsparcie zostały przełamane. Można wyróżnić cały ten ruch wzrostowy rozpoczęty od pandemii jako klina kończącego, zwłaszcza tutaj na wykresie liniowym widać, że wszystkie te szczyty były ustanawiane na wyższych poziomach, więc jakby wszystko się zgadza. I przechodząc na <clears throat> interwały dzienne, czy na interwał dzienny, no mamy złamaną to dolne ramię klina, mamy formację głowy z ramionami, jest impuls, jest trójfalowa korekta i siedzimy obecnie na linii szyi. Jeśli ta linia szyi pęknie, no to 10 tysięcy złotych to są kolejne poziomy, gdzie LPP mógłby zmierzać. Oczywiście przełamanie poziomu głowy zaneguje nam tą strukturę <clears throat> podażową. Na Orlenie również ciekawa sytuacja, <clears throat> ponieważ zbudowaliśmy negatywną dywergencję, zatrzymaliśmy się na 61,8% zniesienia Fibonacciego fali B. To cały czas wygląda to na możliwy koniec fali C w tej długiej konsolidacji w formacji trójkąta i gdy ta formacja trójkąta by się zakończyła, no to walor mógłby otworzyć sobie drogę na minima z końca 2020 roku, czyli na dołki fali A. Natomiast gdybyśmy przełamali szczyt fali A, to wtedy ta formacja bearishowa zostałaby zanegowana.
Na Eurocashu po tym silnym zwrocie akcji po konferencji wynikowej mamy tutaj zbudowany impuls spadkowy, no i wszystko wskazuje na to, że fala czy podfala czwarta nam się zakończyła i tak jak zresztą Państwu już mówiłem od wielu tygodni czy wielu miesięcy, ten proces ewentualnego uklepywania dna na Eurocashu no powinien zająć kolejnych naście miesięcy. Zbudowaliśmy prawdopodobnie prawe ramię w odwróconej RGRC, dołki kształtujące podfalę piątą, która wypełniłaby większą piątkę, to jest najprawdopodobniej głowa i dopiero po zbudowaniu impulsu wzrostowego, korekcie i dokręceniu prawego ramienia w RGRC powstałaby struktura, która sugerowałaby potencjalne odwrócenie trendu. To oczywiście ta struktura najpewniej byłaby wsparta pozytywną dywergencją. Natomiast no, bez tego ciężko tutaj o kreślenie jakichś scenariuszy prowzrostowych, no chyba że wcześniej udałoby się wyłamać górne ograniczenie kanału spadkowego. W przypadku Dino pojawił nam się sygnał podażowy, bo mamy objęcie bessy na wykresie tygodniowym, aczkolwiek na razie tutaj niedźwiedzie nie wykorzystują tej struktury, technicznej, więc no, poza tym sygnałem to niewiele zmienia się w optyce. Na razie w mocy cały czas strona popytowa, no niedźwiedzie muszą pójść za ciosem po tym sygnale, aby myśleć o możliwości zbudowania szczytu. Natomiast Pepco, tak jak już Państwu wcześniej mówiłem, prawdopodobnie koniec bessy, fala pierwsza, czekam na jeszcze pogłębienie tej korekty spadkowej, bo na razie ta korekta spadkowa wygląda na niedokończoną, czyli pierwsza część spadków, odreagowanie i jeszcze druga część spadków, tak oczywiście byłoby idealnie książkowo, abyśmy doszli do tych 15 zł, zbudowali falę drugą, zbudowali prawe ramię w odwróconej RGRC i wtedy można by myśleć o silniejszym odreagowaniu. Jeśli chodzi o mWIG40, na CCC potencjalnie mamy strukturę kończącą, bo najpierw był bardzo ważny opór, w rejonie którego powstała nam formacja klina kończącego. Potencjalnie również RGR-ka. No i niedźwiedzie próbują tutaj dociskać, gdzieś mamy małe formacje głowy z ramionami. Przepraszam, jeśli uda się przełamać te dolne ramię klina i zbudować większą RGR-kę, to wtedy mielibyśmy sygnał odwrócenia trendu i powrotu przynajmniej do tej podstawy hiperboli. No oczywiście te układy negatywne będą zanegowane dopiero po przebiciu historycznych maksimów. Na Amice niestety chyba ta tendencja wzrostowa zaczyna być pod presją, a no wsparcie Wygląda na to, że zostało przełamane. Oczywiście dopóki trzyma ten dołek z 24, dopóty jest szansa na rozwinięcie odreagowania. Natomiast jak te poziomy zostaną przełamane, no to prawdopodobnie ten scenariusz bearishowy będzie potwierdzony. Jeśli chodzi o Benefit, to po ostatnim ABB mieliśmy takie silniejsze, silniejsze szarpnięcie w dół, inwestorom się to nie spodobało. No i tym samym ten schemat, który Państwu pokazywałem, czyli potencjalny koniec klina kończącego, chyba jest słuszny. Mamy negatywną dywergencję, potencjalna głowa, no i to, co powtarzam tu od długiego czasu, są warunki, niedźwiedzie rozpoczynają ruch odwrotny, potrzebujemy zejścia do linii szyi, zbudowania punktu zaczepienia linii szyi, odreagowania i wtedy mielibyśmy pełną strukturę sygnalizującą przecenę. No i wtedy potrzebujemy przełamać tą linię szyi, aby potwierdzić odwrócenie trendu. Na Rainbow klin kończący, wydłużone piątki, negatywne dywergencje z najwyższych poziomów wykupienia w historii. Oczywiście potężna hiperbola wzrostowa. Teoretycznie są to warunki do zwieńczenia bańki spekulacyjnej. Natomiast znowu potrzebujemy wybić się dołem, zbudować RGR-kę i tak dalej, i tak dalej. W przypadku Autopartnera cały czas jesteśmy na ważnym oporze w postaci linii trendu spadkowego i złamanej linii szyi w formacji głowy z ramionami, więc dopóki ten poziom nie zostanie przełamany, czyli prawego ramienia, dopóty niedźwiedzie mają szansę na szarpnięcie w stronę 11 zł. A jeśli chodzi o PKP Cargo, prawdopodobnie finisz wieloletniej formacji trójkąta, następnie jedynka, dwójka. No i potrzebujemy wybić się dołem z tej formacji, przełamać dolne ramię czy dolne ograniczenie tej konsolidacji, aby potwierdzić impuls, który by zmierzał na historyczne minima. Z kolei jeśli byki przełamałyby szczyt fali A, no to ta struktura podażowa zostanie zanegowana i być może wtedy zobaczymy silny ruch wzrostowy. Na koniec dzisiejszych rozważań Grupa Azoty z potencjalnie sygnałem, czy z potencjalnie impulsem wzrostowym, klinem wprowadzającym, po której mogłaby się rozwinąć fala druga, budująca prawe ramię w odwróconej RGR-ce. Ale żeby te wzrosty mogły być budowane, kontynuowane, najpierw powinniśmy zobaczyć to odreagowanie. Z kolei jeśli przełamiemy dołki z 24, no to ta struktura odwrócenia trendu zostanie zanegowana. Na dzisiaj w tygodniu na GPW to wszystko. Ja dziękuję za uwagę i słyszymy się za tydzień.